Dobra, siemano widzowie. W tym odcinku akurat gramy w trzy tysiące osiem i ja to sobie czekam na moich kolegów. Dobra, o, już idzie tutaj. A ja tego nie zauważyłem wcześniej. O, to chyba raczej nie jest zabawa. Nie, nie jest. Czekaj, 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 czekaj. Szaleńcu, weź ty już zabuduj ten dach. Dobra. Ryzykuję. Nie ma? To ja szybko biorę to, szybko biorę to. No nie. Tędy. I... Kurczę. Dobra. Tutaj. To będzie. O. Mam nadzieję, że nie dopadnie nas żaden potwór oczywiście. Bo ta gra to trzy tysiące osiem, może, być może znacie. Dobra, zrobił się dzień na szczęście. Więc ja tu szybko biorę swoją kanapę. Uuu. To akurat <laughs> było śmieszne. Tu. Pam, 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 para, pam.
Jest! Dobra. Tak ogólnie się prezentuje nasza baza. Baza. Oczywiście. Pan Pinguinio! Muszę wziąć... A. Mm. Mm. To. Dajcie miejsce da, dla pana pingwinia. Gdzie? Gdzie to? O! Chyba już wiem. Pana pingwinia. Albo nie. Ach. Nie! Położę tam. A tu dam pan... To. Tu będzie pan pingwinio. Mam nadzieję, że z tego nie wyjdzie short. Mm. O, pan Rekinio też tu jest. O, lampa, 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 lampa. Dobra, tu też jest. No to dajmy na górę oczywiście. Tutaj. Może? Dobra. Albo nie, mam pomysł. Tu damy tą. O. I tu damy... Oj. Tu damy tą. No, gdzie takie porozwalane lampy? Tutaj już. Jak już, oczywiście.
Ej, a czy ten czasem w nocy nie zmieni się w takiego olbrzyma? Dobra, mam mało energii. Bęk i bęk. Dobra. Tutaj na pewno będzie się wchodzić. Kurczę, tylko muszę jakoś się dostać. O! Jest! Jeszcze czwarty. Pierwszy, drugi, czyli pan Szaleniec. Chyba że chce, żebym podawał prawdziwe imię, no to okej. No i kupa banana, <laughs> oczywiście. Igi. Siemanu, Kunanu. Dobra. A już się bałem, że się nie znajdzie. Tylko zostanie taki samotny. I będzie sam musiał budować, a jednak udało się. Dobra, jest noc, jest noc. Szybko, szybko, szybko! O. Dobra. Teraz tędy. Night cztery, o nie. Dobra. Sorry, sorry, szaleniec. I'm very sorry. Ej, dobra. Wezmę jeszcze tu limonkę, cytrynę. Przepraszam. O nie. Tylko nie to głód na niskim poziomie.
Burgiera jednego, no. Burgier. Dobra, ja zjem jeszcze to. My zawsze robimy tak, że tutaj spiżarnię mamy. Tak jakby. Wow. Wow. I teraz tu, to. I ten. Ja czy... Nie, nie, nie. To jest to noc, więc będzie grubo. Ej. A gdzie pan? Panie pinguinie. O, nie wiedział. Co jest? Ej! A ja o tym nie wiedziałem. Dobra, tu na pufie będzie sobie siedział pan pinguinio. Tak, pan pinguinio. Siema, panie pinguiniu, jak tam dzień leci? O. Chwila. Dobra, już jestem, mi tu zimno było oczywiście. O. Zimno. Po prostu tak mam akurat, więc teraz. Dobra. Jeszcze jeden sub nam brakuje do dwudziestu. A właśnie, muszę was ostrzec. Pokażę wam to na telefonie, tylko <sighs> subskrypcję Sonica Roblox. O.
Proszę, zobaczcie to. Nie wiem, czy widzicie, ale o, tutaj jest dziewiętnaście subów i wystarczy jeden sub jeszcze, by dobić dwadzieścia. Wiem, że takie słabe, ale na dwadzieścia subów robimy specjalny odcinek z widzami. Tak, z widzami robimy odcinek. Wystarczy tylko jeszcze jeden sub. Jedna subskrypcja. Jeden subskrybent. O, no. Sonicroblox, co ty? Dobra. Ja tu się zajmę, bo zajmę czymś, bo to troszkę było akurat śmieszne. Nieważne. No! Sorry, nie chciałem tego zrobić. No. Dobra, na szczęście już nie mam głodu na... Eee... Czemu? Co on zrobił i czemu? Czemu on to zrobił? Szaleniec trzy tysiące sto dwa left. I twój znajomy szaleniec trzy tysiące sto dwa dołączył do projektu. No nie, nie gadaj, że mamy go szukać. Normalnie. Czemu on to zrobił? Ja nie wiem. Dobra. Widocznie muszę się tu podsadzić. O! A no i jak ktoś chce, to jutro jest premiera Sonika trzy. Ja was nie widzę. Ja zginąłem. To, to chyba raczej. Dobra. To po co to robiłeś?
O! Dobra. O! Widzicie, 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 widzicie. Nie, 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 nie! No. Do, o nie, pracownik. O! Jest. Jest, jest, jest. Widzicie go. Widzicie jego nick na pewno, widzowie. Mm. O. Czekaj, Antek. Hot dogi, pizka. Tylko jeszcze ja. Bantek mnie zostawił oczywiście. Znaczy... No ten. Szaleniec. O, widzę cię. Stójże, no. No oczywiście. O, to chyba... Dobra, już jestem blisko bazy. Jest! Udało się!
Mam apteczkę. Apteczka, apteczka. O nie! Jest. Zamknięte. Ale teraz jest mrocznie. To, ale gdzie Maksimo i szaleniec? Chodź szybko. Gdzie baza? Chłopie, tu jest tyle jedzenia. Ej.
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
Słyszeliście to? O nie! O nie! Trzeba to jak najszybciej zablokować. Dobra. Blokuję. Na razie to musi tak zostać. Dobra, udało się. Antek, zjedz coś szybko. Albo apteczka może. Dobra. Znaczy szaleniec. Szaleniec sobie tu leczy zdrowie. Maksimo też jest okej. O nie! O nie! A!
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me.
O nie! O nie! O nie! Nie, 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 nie.
Closed. Please exit the building.
Dobra, nie. Nie, on... On mi życie zabiera.
Excuse me, the store is now closed.
Nie, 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 nie.
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the store is now closed.
Excuse me,
Excuse me,
No. Nie. A. Dobra. No i super. Więc to było na tyle. Do widzenia wszystkim. No i cześć.